No, tak.
No oczywiście mojego ulubionego Cyra. Sektora!
Psylocke? Fajny. No, nie, Psylocke. Nie ma fajnego tego.
Ty, skapłem się, że ja zaczynam.
No. No i dobrze.
Sub-Zero? No.
Nine!
Freddy!
Beginner! Nie!
<laughs>
Do tego, tego, jak go ma, Shang Tsunga.
Do ósemki.
Ej, ty się pomyliłeś. Ten Shang Tsung, nie? To jest ojciec ten w niebieskim.
No.
A tamten...
A to nie tamta mumia?
Nie. Nie, nie.
No, mumia oczywiście. No ten pierwszy na liście.
Nie, nie, to muszę być jeszcze
Grałem pier pierwszego fajta.
To się zamieniać, nie?
Where there is smoke, there is fire.
To widać.
Round one. Five.
Ej, ale na medium lepiej działało.
Dawaj, jedziesz. <laughs> Jest! A, dużo się nauczyliśmy, taki. O, dobra, nie ma. Ja zapomniałem, jak coś robię, kurwa, tym.
Ej, czekaj, ja, ja miałem taki jeden trik.
Ale wina na wpływu, to. Znowu.
Wow!
Ona jest dobra, ja lubię. Jep. Ja też te.
Już.
Jep. Wow.
<laughs> E, fajnie wygląda, jak bierzesz Sub-Zero, nie? Tego Cyber Sub-Zero. Się z tym zmieniasz, on ma taki kop z wyskoku, tak, taki obrót bardziej, nie?
No, no.
Fajnie to wygląda tak.
O, on mi walnął.
Da, dawaj X-raya.
Eee, chyba mi się pomyliły guziczki.
Dobra, to wymień się.
Czekaj, nie, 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 ja to ci muszę sam zobaczyć, którym ja to mam. A w tym jest, w tym jest chwyt, a może już chwyt, kurde. <laughs> Lubię to. I like
I like that. <laughs>
it. No fajnie, teraz ja w ogóle mam popieprzone te klawisze, nie wiem, który mówię w ogóle ten. Zrobię taki. Wow! Jaki ninja! No. Zamień się, ja mu mordę klepię. On jest za dobry. O, daję klepać mordę. Yeah. O no, fajnie.
Nie. O, <laughs> wlazł w ciebie! Daj mi go pobić, nie głupi, ja chcę go pobić.
Ty go wykończysz.
Dawaj. Fire resister. Tu obronił się. Jeb, mordę.
<laughs> Tak na wejściu.
O, fuck. Chodź tu. Fuck yeah. Boom.
Weź to taki ognisty przewrót.
O. No chodź tu.
Siedem.
I od tyłu. I... Chodź. Tyłek. O. Very good.
Kiedyś myślałem, że mu flaki wyciągnął.
Fajnie wygląda tak w ogóle. Ten...
Fajnie tak kończy, jak tak juchę na krew tak. Na krew.
Ta jucha na kwiatku, no.
Na monitor robi.
Ej. Chciałem i sobie tylko raz walnę i sprawdzę, który mam w ogóle blok. Bo nie mam ustawiony takiego ostatniego. Tym co jest? Tym jest zamiana. Co ja mam blok? Yeah.
Wow!
No jest dobra, mówiłem ci. Ja miałem ostatnio grałem. Coś ci nie wyszło. Patrz, patrz, łokieć, łokieć.
Tylko to potrafię tą postacią.
Grałem na tym wtedy to grałem. Na innymi też gram. Się nie znam tylko, ale lepiej innymi. Zajmę się mu dupą takie. Patrz, dalej. What the fuck? Yeah, Lena.
Ja latam ciągle.
I to, i to, to próbowanie go nie pomoże. Fuck. Daj się trzynaście procent damage'a. <laughs> Ale poleciała. A, o, sześć dziewięć. Yeah. Nie ma. Nie ma mocnych na Judasza. Ta, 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 ta. O, fuck. O, ja ci unikłem. P, P. Opa. Mufasa. Co to było Mufasa?
Mufasa?
Skren dwa chyba.
No.
Tam się biją ze... Cześć.
A nie z Aladyna?
Ej, what the fuck, ja chwytam ósemką i dziesiątką. Ja nie będę mógł wyjść z serii. Ej, no. Szóstką skaczę. Nie bawię się tak. Nie, dziew nie, dziewiątką skaczę. Czas tylko ty będziesz mieć tak. Ja chcę, ja chcę, ja chcę. Ja mam fajnego. Lec. Ale tak... Tak jak on tak wbija i wyciąga, to takie coś jest, taka kreska czerwona, jakby flaki może w łapie. Albo mi się to nie działa.
Albo krew się ciągnie. I takie fatality z napisem.
No, nie, no to Nie ma chyba, ja nie wiem. Tylko Milena umiem.
Znaczy ja widziałem jedno, nie?
No tak rzuca takiego typa.
Tak rzuca coś takiego, no.
Albo takie coś na, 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 na takiego ciągłego. Ja lepiej. Nie wiem, albo nie. On fajnie chodzi.
Aż szkoda bić.
Bo ja tapeta na nim.
<laughs> Wojna i za ojczyznę.
Coś jej włosy się skróciły chyba. O, pysk. Nine, nine. Z kim ona w ogóle jest? Z Baraką.
Chyba no.
A cię jedzie. O, Barako. Uważaj, on jest mocny. Baraka jest zajebisty. Łe, tam Baraka. Ej, go tam spizgaj, bo cię leje, ja tu, ja tu wejdę, że mu mordę obiję, mama go dopadnie. Tylko da się uderzyć teraz. Da się uderzyć chociaż raz. No i teraz masz streja. Tak. Yeah.
Ona też jakiś atak zrobiła.
No. Ale ja ci powiem, że ten żółty robot, ten Cyrax, no fajniejszego to jest.
No. Tak?
No, bo tak się rozdziela, tak pyta, ale tak nogą na ziemię.
A można zmienić. Można w trakcie zmienić, nie? To ja bym wziął Cyber Sentinela.
No, no.
Bo jeszcze tam jakieś dwa
O! I odbyt. Daj się, zanieś się. Je, ja tam nie mam w tej grze podejście do kobiet, ja tam leję od razu. Je! Wolno wyrąbało. Oh, fuck. Nie podchódź. Nie ma mocy. A, fuck.
I odbyt.
Oj, mój oddech nie był. Ona teraz zostanie...
Ja nie miałem odbytu jako robot.
Ona zostanie pticą.
Chodź.
Gdzieś, patrz, widziałeś?
No widziałem, no mówię, tam się ciągnie taka krew jakby albo coś.
Je, je, je. To się wyło wyłączy. O, to nie umiem. Uuu. Szkoda.
Skąd że tylko ciśniemy dwa, ja dwa, dwie kombinacje?
Jak cisnę wszystkie.
Ja nie znam.
Pół! Pół! Widziałeś to jak combo, combo breaker, patrz. Tam jest trochę. Je. Pysk, pysk, pysk. I tam wyskoczył i znowu skoczył, pysk, pysk. Je. Ale mamy kasy.
dwanaście tysięcy punktów. No mało.
I nie wydajesz? Ja wydałem całe pieniądze na ten, na, na krypty. Przy pierwszym podejściu.
Ja nie wiem, ja myślałem, że można kupować za jakieś, nie wiem, kustomizować postacie można.
No można.
Tak?
No na versus mod, jak walczysz z znajomym. To ostatnio jak z bratem grałem, no to... Kurwa mać.
To?
No to y, on miał, on był drugim zawodnikiem i miał do wyboru. Kostium pierwszy, kostium drugi, albo też jeszcze było pięć kostium na przykład w Mortal Kombat trzy.
A ja bym chciał no, do innych postaci, znaczy do mojej postaci ulubionej, czyli Sektora.
No nie. Nie, sektor ma. Ma taką bat...
No to chociaż, no ku, chciałbym kupić.
Takiego człowieka, to jest, tutaj wygląda jak zwykły człowiek i podłapany ma takie te zapalniki.
No to chociaż no. Albo do Skorpiona ten jego taki z, z tamtych tych.
Ale to taki...
No w Mortal Kombat, no taki zwykły ten.
O, mi jebła.
No zwykły człowiek w tym żółtym takim tym. No tak, ale no.
Nie ma bata na Judasza.
No wiem, sami się trochę.
On chciałem obucham. Dobrze, że to mi chociaż nie zniszczył. Bośmy się nie mogli dogadać. Boże, mam sobie. Bekon. Zrobię tego. Nie. Żal. Jeb. Kostkę. To fajnie wygląda.
To jeszcze lepiej.
Nie, tam. Zapomniałem jakiego majstra jest.
Do.
Ba balaka. Chyba wbija te swoje ostrze.
Zresztą co zrobił.
Gówno zrobi, bo grać na easy. Później atakują. Teraz to... Weź mu jebnia, bo ja mu jebnę. Chodź tego rozłożę. Też mu coś zrobi. Eee. Yeah!
A fajnie wyglądałem po, po, po ten walce.
Ten balaka to wygląda jak jest ten ubranie się tak fajnie.
No. Ale ty też nie, miałeś, nie, nie wyglądałeś tak.
No nie miałem tej góry. Jeszcze. No. Mam krew na rękach. Boże.
A jak zabiję robota, to ma te niebieski taki olej.
Takie niebieskie. Bo nie tak musi być.
No. I to jak zmienić postacie?
No, musisz zatrzymać grę.
Którą gałką ja to robiłem?
Nie wiem, zatrzymaj.
Dobra, nie, nie, ja, ja mogę.
Zatrzymujesz, tam jest select player chyba, jeśli nie. Nie ma nocleg na Majole.
Yy, prawą gałkę na, na duś, na duśką.
No dobra, ja zatrzymię. Dzwonię mam do drzwi. Nie. Kto? Nie ma to jak bekon. Ej, nie mogę zatrzymać!
Prawą gałkę na duś.
Zrobię.
Ale kiedy nagrywacie?
Teraz.
Teraz cały czas.
Cały czas?
No.
No, przywitałbyś się, no.
Siema.
Zamknij mordę i siedź.
Eee,
Jestem Maras.
Nie ma mocnych na Majdonie.
My przegraliśmy rundę?
Ej, mój samochodzik.
Zostaw mój samochodzik.
Ej, jego samochód?
Spierdalaj od niego. Będzie się tu kłócił.
Się w samochodzik będą kłócić na wizji.
Będzie, będziemy się kłócił na nagraniu.
Ale to...
Nie wiem, obecnie tego. Doesn't
Jax.
Jack. Bo mi przypomina na tego Jack Five z tego z takiego.
Czemu na najłatwiejszym gracie?
<laughs> Ale jest wszędzie.
Nie ma.
Na easy musisz...
No, nie, nie dawaj mu to.
Chcesz sobie zagrać?
To jest pod nagranie.
Ej, pokaż mi, o co chodzi, no.
Nie dawaj mu, nie dawaj mu, to jest pod nagranie.
Klikasz
Spoko.
Kurwa, będziesz miał dużo do wycinania przez tego debila.
Ej.
Zamknij mordę.
Będę się dźwięk wyciszył.
Nie, nie, nie.
Ona wygra.
Mortal Kombat. Dobra, nieważne.
Aha! No, to, to wiem.
Nieważne! Nieważne, man.
Też ja na starcie bym wygrała. To był ludzie easy.
Tak. Na hardzie.
To tak,
Ty na, ty i hard. Ty na hardzie to ty grasz w życie. Aha, bo ona się też coś zamierza,
na normalu gra.
no dobra. <laughs> Chyba cię ma w dupie.
A ty grasz na easy, nie?
Tak, ja gram na hardcore.
Jaki to był ten cios taki?
Nie wiem, nie mam pojęcia, chciałbym wejść na, na... Ona jest szybka.
Ale ty, ty to masz to, czy to
Tyle mocy.
Ej, ale ona ma o kurwa.
Kurwa mać.
Uważaj, bo ci zaraz trochę.
Kurwa masz.
Albo co?
Wow! Zająć się na chwilę, zajmę, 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 zajmę.
Albo osoby.
Yeah, yeah. What the fuck? <clears throat> Aha, ja mogę chyba sobie tak, że ja tak rzucam, ale nie, to nie też.
Gra się na piano?
No. Ja w ogóle nie znam jego typu. Wow. Nie! Już tego...
I cię rozwaliła zabawę. Wow. Te, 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 teraz cię rozwaliła nożem.
To jest wachlarz. Wezmą noża.
Taki wachlarz. Już ci oczy wydubała, ale, ale nadal ma oczy.
Eee, płacą, płacą ci za bycie idiotą. Zamieniłem się znowu w takim zajebistym stylu, widziałeś to?
Zjebaliśmy trochę, bo mieliśmy stref.
Ej, to czyli ja włączyłem twojego X-raya.
Nie, bo mieliśmy cały. A, a nam zjechało tylko trochę.
Nie lubię go, dobra. Dobra.
A pewnie on też cię nie lubi.
No.
To. <laughs>
Leży w walce.
Czwarta?
Do piątej?
Może. Dobra, tą postacią grać nie umiem.
Tylko się zamienia, ja tu skipie teraz, skipie, kurwa.
Ja będę chciał.
Zaraz tylko...
Tego lepsze
Nie X, X, ja dają, o X dają, czekaj. Ja nie wiem, jaki tym ma. O, ci dupskiem wjechała w twarz!
Też nie.
<laughs> Czy, czy ta postać nie ma... Bitch!
Łe! Weź się zamień to X-ray zrobię.
To, to,
Poczekaj, ja ją skopię. Yeah, yeah, yeah.
Na Kiszani?
dwa stopnie.
Wow, i teraz X-ray. I pewnie nie możesz, co ja to straszne.
Na Sub-Zero nie umiem.
Dobra, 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 dawaj się, dawaj. Tam, to jest jeszcze ostatnią nadzieję. Jakbym mógł zrobić, to bym oczywiście tego zrobił. Chyba nie wiem, czy jest zrobić. No ja spróbuję zrobić. Wow. Teraz się tam jak jesteśmy daleko. To jest fajne to. No. No!
Ej, to ten mógł trafić ten
Ile, nie wiadomo ile było.
Nie, nie było zmianki. Nie było jeszcze nie ma zmianki jako jako koło.
A i tak jadę.
Nie.
To jeszcze.
No mówiłem, że
Ej, to tam była podobno. I ta druga. A, no fajnie. Ej!
Zanim się pobawię z tobą w Mortal Kombat.
Kurwa!
<laughs> Zrobimy X-raya!
Ej, spierdalać!
Dobra, wyłącz, zawsze zagrałem. Znaczy, nie, nie ma sensu, damy tylko te cztery walki i powiemy, że do momentu, gdy drzwi zadzwoniły. Powiemy, że pierdolnięty Marek.
Nie.
Nie no, nagrywaj, no, no to wstydzi się.
Nie, bo mi tu kurwa zajeżdża zwariował.
To... Naprawdę to?
Dalej wymień się. Nie masz kury na P C.
Nie mam? Ja jeszcze nie widzę.
Ej, chyba patrzeć, że dżentelmeni nie będą łatwo.
Bo tak to może tylko kobieciarz. Bo biję kobiety. Ty bijesz kobiety.
No, a, no, ale ty teraz ma, ma joystick w ręce, nie?
Ostatnio, ty ostatnio pobiłeś. Ty ostatnio pobiłeś. Ja mam coś, nie tylko joystick.
Nie tylko joystick.
Nie. Bo jest głupie, czemu wbija to jak mógłbym mówić?
A może tak lubi?
No i teraz nożem jedzie, no. Nie ma mowy, no i proszę. What the f...
Ej, jest misja.
Poczekaj chwilę, zaraz będziemy rozmawiać. Zaraz będziemy gadać. Ja pierdolę, jebnij się w łeb. Ta piosenka zrobi, no i tak, i tak się zbliżenie, taki mały samochodzik. Ja jak był. Tak podjechać palcem, tak. Aby, dobra.
Za, załatwić jakiś dziwniejszy serce.
Nauczyłem się nowego triku.
No, to się nie.
Prosto. Dobra, to nie już.
No,
Made in China.
Mamy tu nie podać, że
Mój samochodzik jest made in China.
Ty samochód.
Samochodzik.
O, daj, ja mam, ja powinien włączyć X-raya swojego.
Resora.
Ja już znajdę to, nie wiem.
Ja chcę.
Nawet nie wiem, jak mam czas.
No blok i przesunę ci
No nim nie można, no. Na przykład ja ostatnio coś...
Może muszę być dalej.
No nie wiem, ja na przykład młodym ostatnio grałem i też nie wiem. Się kurwa nie wiem, nie wiem. To był X-ray? Nie, a podobny. Mogę?
No.
Knockout.
Eee... Ja mam teraz z tymi dwoma.
Tak, to jest jedynka.
Kręgosłup mi pęknie.
Ale, ale tam były te zwierzęta się mogła
No, one były popękane. To jest fajne. Tu, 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 tu.
U S A.
Dobra, kończymy.
No, no i kolejna walkę. Ja w pierwszym czasie, ja nie wiem, w którym walkę pauzuję, ale... E, żegna się z wami Kamil, Marek i ja.
Ej. Dalej.
Cześć.